W ogóle szafek nie będę mogła otwierać. Trudno. Trudno się mówi, żyje się dalej. Okej. Okay. E, nie to chciałam. Mapę chciałam. Baza naukowa. A normalny sygnał. Szczątki. Dobra, jedziemy do bazy naukowej. Gdzieś tam. Ty, ale ładne niebo. Jakie ładne gwiazdy. Czy co to jest? Nie, no gwiazdy chyba. <laughs> Ja się na astronomii nie znam. W ogóle gdzie ja jadę? Wspinam się znowu na góry, jak zwykle. Mako, nie spadaj! Nie, nie, nie rób mi tego! Nie, nie! A, jest! Wspięłam się na Mount Everest tej planety. <laughs> Uwielbiam się wspinać po górach. <laughs> Jupi, a potem skakać na główkę Mako. <laughs> Ej, ale on się nigdy nie wywróci, nie? Do góry nogami. Dobry jest. <laughs> Dobra, jedziemy slalomem. Ui. Jest tu kto? Nie atakować mnie bez ostrzeżenia, proszę. O, mamy nawet garaż dla Mako. Dwa garaże. Yeah! Zaparkujemy Mako. Grzecznie. Da się tu w ogóle zaparkować. Ja chyba się nie zmieszczę. A może czekajcie. Yeah! Ale zajebiste. Zaparkowaliśmy Mako w ładnym garażu, żeby nam nie przysypał śnieg. Hmm, teraz do środka. Ten punkt można odznaczyć już. No, właśnie tam. E, Okej. Wyeliminuj terrorystów, ale pamiętaj, by sprawdzać swoje cele. Cywile są tak oszołomieni narkotykiem, że mogą wejść prosto w środek wymiany ognia. E, no dobra, a mogę jakoś sprawić, żeby moi e, ludzie nie atakowali w ogóle? Bo jak znam ich, to zabiją pewnie wszystkich cywili. <laughs> Jest tu kto? E, tu jeszcze nie. Dobra. Jakiś wadliwy przedmiot.
Jeszcze jeden zapis. <laughs> No, otwórz drzwi. Dobra. Biotyczny terrorysto. Dostaniesz ode mnie tutaj. Nie strzelać w cele. Wow!
Zniszczę cię! Jesteśmy kolejnym etapem ewolucji ludzkości! To nieuniknione!
Wow, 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 czekajcie, czekajcie, no. Nie tak szybko.
Zniszczę cię!
Uff. Czekajcie chwilę. <laughs> To już wszystko? Nie no. To nie mogło być takie proste. A to jeden to znaczy, że już kogoś zabiłam? Chyba tak. I to chyba mój zespół zabił. A nie wiem, nie znam się na tym. Masakra to jest jakaś. A nie, szalony naukowiec. Żyjesz! Myślałam, że ty jesteś szafką. <laughs> O, jest drugi naukowiec. Dobra. Wow! Czekajcie no. Co jest? Aha, bo ja padłam. Dobra. Yy, czekajcie, teraz ja ich podniosę. No, strzelaj! Dobra, udało ci się oczyścić stację. Straty wśród cywilów były do zniesienia. Aha, czyli jednego jakiegoś zabiłam chyba. Albo mój zespół. Ewolucja ludzkości, co? Ci biotycy wcale nie wyglądali inaczej niż inne męty, z którymi masz do czynienia. Okej. I to głupie to było. Nie bawię się to. Hmm, co tu jest? Jest tu coś fajnego? Coś dla mnie? Coś dla mnie jest. Granat był tam tylko chyba. <laughs> E, tylko jedna rzecz. O, tu coś jest jeszcze. Eee, zbyt niski poziom.
Kiedy się uśmiecham, ściany grają. Tworzę tak dużo muzyki.
Jej, normalnie masz odlot, stara. <laughs> Co ty paliłaś? Ja też chcę. Mm, jest tu coś? A, coś jest. O, co ty masz?
Łażą mi między palcami. Czuję ruch ich skrzydełek.
Aha. Tak, to wiele wyjaśnia. A, zbyt niski poziom. Ciekawi ci naukowcy tutaj są. <laughs> Coś jeszcze powiesz?
Gdzie jest? Widzieliście to? Dokładnie tutaj. Piękne.
Tak, fascynujące. Fascynujące. Ej, jak ty przelazłeś?
Jeżeli nie będę stać bez ruchu, wszystko się rozleje. Wtedy już nie będę mną. Nie będę więcej sobą, jeśli wszystko się rozpadnie. Muszę stać nieruchomo.
Ty, widzieliście? Ona przeszła przez ścianę. A raczej przez to pudełko. <laughs> O, ten też.
Łażą mi między palcami.
Dobra, to już słyszeliście.
Czuję ruch ich skrzydełek.
A, nie to. Nie zabijamy kolejnych naukowców.
Czujesz, jak puchnę? Rozerwę to wszystko na strzępy!
<laughs> Okej. <laughs> A wy?
No chodźmy, kurwa.
Gotowa.
A, nic ciekawego. Dobra, no to idziemy stąd. <laughs> Bo się zarazimy jeszcze tym szaleństwem. I zacznę gadać jak oni. <laughs> Hmm. Tak, wtedy na pewno byłoby ciekawiej. <laughs> Dobra, idziemy do naszego zaparkowanego Mako. I wynosimy się stąd. No chyba żeśmy wykonali to zadanie, nie? Aha, musimy się zgłosić do Hacketta. Dobra. Potem jeszcze zbadać aktywność getów i możemy ruszać na Virmire! Tak, jedną z moich ulubionych planet, ale jedną z, też z najtrudniejszych. O, tam mnie dość często zabijali za pierwszym razem, ale teraz mam dosyć dobrze rozwiniętą postać, więc myślę, że sobie tam lepiej radę niż za pierwszym razem. E, dobra, to gdzie mamy szukać tych całych getów? E, Gromada Arms- Armstronga. Dobra.
Nadchodzi wiadomość. Łączę.
Dobra robota, komandorze. Wszyscy biotycy zostali wyeliminowani przy minimalnych stratach wśród zakładników.
No właśnie, ostatnim razem też mi się chyba nie udało z wszystkimi. To przez ten mój zespół. On strzela do wszystkiego, co się rusza. Kurde.
Zabiłam dziś niewinnych ludzi, admirale. Biotycy to ukartowali, ale to ja pociągnęłam za spust.
Biotycy mieli przewagę. Ciężko walczyć, gdy przeciwnik używa zakładników jako tarcz. Zginęło tylko kilku cywilów. Dobrze, że to was wysłaliśmy. Uratowaliście dziś wiele istnień, komandorze. Piąta flota bez odbioru.
No, to ruszamy dalej. Gromada Armstronga. Gdzie to może być? O, a nie, to jest mgławica.
Wiadomość od oficera wysokiej rangi z Arcturus. Przełączam.
Yy, znowu jakieś zadania.
Normandia? Tu admirał Hackett. Odbieramy raporty o aktywności getów na skaliańskim pograniczu.
No to przecież wiemy.
Sondy zidentyfikowały posterunki syntetyków na czterech planetach układu Armstronga. Potrzebujemy kogoś, kto mógłby się tym zająć.
Mm, aż w czterech planetach. Ojej, nie bardzo mi się chce.
Wiemy, co zamierzają?
Trudno powiedzieć. Może tylko zbierają informacje. A może planują atak na ludzkie kolonie.
To może być pierwsza fala inwazji.
Oby nie. Potrzebujemy was, Shepard, żeby przeprowadzić śledztwo. Znalezienie Sarena jest nadal waszym priorytetem. Ale bardzo liczymy na waszą pomoc. Macie w końcu doświadczenie w walce z getami. Przesyłam położenie wszystkich znanych posterunków getów w układzie Armstronga. Admirał Hackett, bez odbioru.
A, nie podoba mi się to. Szczerze mówiąc, bo ja myślałam, że tu będzie takie króciutkie zadanko. Czekajcie. Mm. Systema Gagarin, Tiereszkowa, Honki, Wamshi, czyli wszystkich. Dobra. Lecimy tam. Ja już zaczęłam, to, to już skończę. <laughs> Ale zaś się muszę cofać tu. Zaczniemy od Gagarina. Tak jest.
Hmm, jakie to mogą być planety? Może ta? Taka zielona? Nie. Eee, ta? Ta? Eee, jakieś pierdoły. Nie, ta na pewno nie. To będzie ta. Nie, też nie. Jeju, gdzie to jest? Na czerwonej planecie będzie wylądować. Super. Jak Mars. O, o. Jakiś taki nieprzyjemny odgłos się pojawił. Dobra, Tali weźmiemy. Hmm, niezbyt tu przyjemnie. Podobały mi się bardziej te zielone planety. Ale nie ma żadnego poziomu zagrożenia, nic. Zajęty posterunek badawczy, tak, tu musimy się udać. Czyli w drugą stronę, jak jest obrócony Mako. E, gdzieś tam, gdzieś tam, dobra. Albo tam, nie wiem, kurde. Pewnie tam na samej górze będzie. Znowu się wspinamy po górach, tak jest. Na czerwonej planecie. Że ona taka brudna, bardziej czerwona. Brązowa bardziej. <laughs> Tu mamy jakieś wielkie coś, Jezus. Jak słońce wygląda. To takie bardziej czerwone.